Jesteśmy w podwarszawskim hotelu Mazurkas, to jest dwudziestolecie firmy Fusion i organizujemy tutaj turniej piłkarski. Mamy ze sobą piętnaście stołów do piłkarzyków, no i jak widać za moimi plecami wszyscy się świetnie bawią. Najpierw jest runda pucharowa, czyli przegrany odpada. Oczywiście dziesięć goli musi strzelić zwycięska drużyna, do dwóch zwycięstw, a potem przechodzimy do ćwierćfinałów, półfinałów i do wielkiego finału. Po finale oczywiście wręczenie nagród. No oczywiście ma to za zadanie zintegrowanie wszystkich firm współpracujących z naszym klientem, czyli z firmą Fusion. No i na razie działa, tak? Wszyscy się świetnie bawią, także jesteśmy bardzo zadowoleni. I klient jest też zadowolony.
Chcieliśmy jakoś ucelebrować nasze dwadzieścia lat i chcieliśmy, żeby to była dobra zabawa dla wszystkich, a większość naszych gości to są jednak mężczyźni, stąd wybraliśmy grę w piłkarzyki. Goście wszyscy są zadowoleni, dobrze się bawią i mam nadzieję, że tak zostanie do końca wieczoru.
No na początku musieliśmy troszeczkę popracować, żeby tutaj rozruszać atmosferę, ale jak już wszyscy zobaczyli, na czym polega ta gra i jak to wygląda, to oczywiście nie nadążaliśmy już z zapisywaniem. No i na ten moment mamy tyle drużyn, że szykuje się, że będziemy grali do trzeciej rano. Mam nadzieję, że wyrobimy się wcześniej, ale, ale cały czas nowe drużyny się zapisują, więc jest świetna impreza i bardzo się cieszymy.
Bardzo fajnie, ja pierwszy raz gram. Nigdy nie grałem w to, ale jakoś, nie wiem, no sobie radzę.
To jest dobry pomysł na spędzanie wolnego czasu, taka forma atrakcji.
Super. Bardzo mi się podoba.
Uwalnia emocje.
To znaczy?
Pozytywne. Wynik jest nieważny. Ważne, ważne jest miłe towarzystwo.